Rzęsy właśnie dolną malować. Jeszcze raz tą e, maskarą Bourjois Volume Reveal. Czy coś, cokolwiek, to było kiepskie, to nawet nie było śmieszne. Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu. E, dziś będzie to Get Ready With Me, czyli ogarniamy moją twarz ogólnie. E, zauważyłam, że lubicie te filmy oglądać, że są, mają dużo, do, dosyć dużo wyświetleń, więc dla mnie to jest znak, że lubicie to oglądać. E, dla mnie, nie ukrywam, te filmy dosyć łatwo się kręci, bo i tak ogarniam swoją twarz na przykład, więc po prostu wyjątkowo przed ogarnianiem twarzy włączę kamerę. E, no i zrobimy sobie jakiś make-up. Będę oczywiście gadać jak zawsze, bo to jest u mnie norma. E, no i cóż, jedziemy. E, co dzisiaj? Dzisiaj będzie dosyć dużo nowych kosmetyków, albo takich kosmetyków, których jeszcze nie używałam podczas makijażu na moim kanale. To nie będzie żaden konkretny tutorial, bo nie, bo nie jestem tym typem człowieka. Na pewno wiem, że dzisiaj chcę sobie zrobić mocne usta i użyję tej szminki Urban Decay Me Menace. Taka piękna, piękna, bardzo intensywna fuksja, jeden z moich ulubionych odcieni. E, ostatnio zresztą, także jedziemy po kolei. Najpierw zwyczajowo musi być pan Clips, bo to u mnie pan Clips musi być. E, no i co? Ostatni Get Ready With Me w tym roku, kurde, strasznie szybko zleciał ten rok, a czy strasznie szybko, strasznie był dziwny ten rok taki, nie wiem, czy u Was był fajny, czy nie fajny. Pod względem rozwoju kanału na pewno był super, ale jeżeli chodzi o życie prywatne, był naprawdę dziwny. Z jednej strony wspaniały, z drugiej strony taki jakiś niepokojący trochę, ale nieważne. Zacznę od podkładu Water Me Please. To jest w sumie krem B B koreański z firmy, z firmy Clio. Ja te produkty zawsze kupuję sobie na eBayu od sprzedawców właśnie koreańskich, niezależnie, nie, nie, nie ma znaczenia od kogo, ale ważne, żeby to leciało prosto z Korei. Odcień jest dosyć jasny, jak widzicie, one są takie dosyć jasne, ale też w fajny sposób rozjaśniają cerę, tak mi się wydaje. Któraś z Was mi kiedyś napisała, że kremy B B koreańskie mają to do siebie, że nie nakłada się ich jak tradycyjne podkłady, tylko się je w jakiś sposób tak wciera śmiesznie w twarz i zauważyłam, że to się tutaj sprawdza. Jak go właśnie wcieram w ten sposób, to on potem bardzo, bardzo fajnie, bardzo długo się trzyma. Krycie nie jest perfekcyjne, ale jest bardzo takie, powiedziałabym, średnie, intensywnie średnie, nawet po jednej warstwie. I podkład jest bardzo długotrwały, cera wygląda bardzo naturalnie. Na to nie ukrywam, dla mnie jest priorytet, żeby cera przede wszystkim wyglądała naturalnie, bo nie ma nic gorszego niż efekt maski na twarzy i wyglądanie, jakbyś miały sto kilo szpachli na sobie. To może ładnie wyglądać na YouTubie albo na Instagramie, ale w życiu takim normalnym zdecydowanie nie, nie chcemy tego. Także sobie jadę, też sobie trochę dam na powieki.
żeby wyrównać koloryt. I widzicie, po, mimo tego, że ten podkład wyglądał na bardzo, bardzo jasno, przy, na jasnym przy pierwszym jakby zetknięciu ze skórą, to dosyć fajnie się stapia właśnie, nie wiem, w jakiś sposób te kremy B B koreańskie, pomimo tego, że wydają się w jakichś takich abstrakcyjnych kolorach być, to fajnie się dopasowują do odcieni naszych polskich skór, tak mi się wydaje. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo obrazić, kto nie ma takiej typowo mojego koloru skóry, ale no wiecie, o co mi chodzi. Dodatkowo ten krem B B to jest jedna rzecz, do której nie muszę używać Beauty Blendera i po prostu po wtarciu w skórę wykończenie jest tak fajne i tak naturalne i bez żadnego problemu, że najczęściej sobie daruję Beauty Blender tutaj. Aczkolwiek oczywiście Beauty Blender zawsze jest pod ręką. Ja jeszcze trochę sobie dodam. Także to jest ten podkład. Aha, a właściwie krem B B, właściwie sobie tutaj... Nienawidzę zakręcać tych podkładów, wolę pompeczki. Tak to wygląda w każdym razie pakowanie. Water Me Please, firma Clio, koreańska i widzę, że on ma S P F trzydzieści. Ale jak na lato to dla mnie byłby chyba trochę jasny jednak. Powiem Wam, że mam kilka jeszcze tych kremów koreańskich, yy, kupionych, bo kiedyś je kupiłam właśnie, znaczy dosyć sporo kupiłam tych kosmetyków, zwłaszcza kremów B B koreańskich, żeby porównać, poużywać, zobaczyć, które są jakby najfajniejsze, jak ro-, i robiłam taki dosyć duży, duży research internetu i to był jeden z takich ulubieńców i teraz widzę, dlaczego jest naprawdę fajny. Chociaż kiedy próbowałam go używać w lecie, to był taki za bardzo mm, lepiący się, powiedziałabym. No bo on jest taki trochę tłustawy, ale nie jest tłusty. Wiecie, nie zmienia jakby tak, jak nasza skóra wygląda. Widzicie, teraz nałożyłam i skóra nie jest ani jakaś taka mega rozświetlona, ani nie jest zmatowiona, wygląda bardzo, bardzo naturalnie, wygląda zupełnie jak skóra. E, jest taka udoskonalona, ale nie ma efektu maski, czyli jest to to, o co mi dokładnie ostatnio chodzi. Teraz użyję sobie takich dwóch korektorów, o których zresztą ostatnio mnie pytałyście, także będzie można je zobaczyć w akcji. To jest firma L A Girl, to jest ta firma od tego podkładu, którego też robiłam ostatnio recenzję, one kiedyś były bardzo, bardzo na topie. Ten żółty nazywa się Yellow Corrector, e, po prostu G C dziewięć dziewięć jeden. A ten beżowy, znaczy taki różowawy, on nazywa się Nude G C dziewięć siedem cztery. Oczywiście wszystkie nazwy wszystkiego będą poniżej. E, I teraz tak, ten beżowawy, taki łososiowy, e, jest bardzo podobny do mojego Bobbi Brown Bisque i świetnie neutralizuje cienie pod oczami, moje przynajmniej. A ten żółty świetnie się sprawdzi, jeżeli znowu macie, e, zaczerwienienia, cerę naczynkową. One mają bardzo fajną, fajne krycie i nie są ani bardzo takie tłuste, błyszczące, emolientowe, ani nie są też całkiem matowe. E, takie są dosyć ciekawe, powiedziałabym. Mają taki dozownik z takim jakby pędzelkiem. Odrobinę sobie go nałożę. On, widzicie, jest taki bardzo różowawo-łososiowy. O. I teraz wchodzi Beauty Blender, oczywiście wilgotny. I sobie tu wklepię. Tak to wygląda pod jednym okiem.
Tak, jeżeli nie macie dużych cieni pod oczami, to nie musicie używać czegoś w takim odcieniu akurat dziwnym. Może Wam wystarczyć coś rozjaśniającego, coś po prostu, nie wiem, może z jakimiś drobinkami, jeżeli jesteście bardzo młody, nie macie żadnych zmarszczek, coś typu, wiecie, tusz Eclat z tego, no ten wiecie co, to, to takie, to takie w podobnej form-, formule, w sensie z pędzelkiem. Ale jeżeli macie jakiegokolwiek typu cienie pod oczami, właśnie ciemne, to musi być coś ciemniejszego pod oczy, coś, co Wam te cienie, widzicie, zneutralizuje. Teraz nie jestem rozjaśniona pod oczami, ale te cienie po prostu nie są aż tak widoczne. I teraz sobie biorę żółty korektor, który właśnie nas trochę rozświetli. O Boże, wytrysnął mi, wytrysnął mi na twarz. I dam sobie jakieś takie dziwne punkty. Tam, gdzie zazwyczaj jestem bardzo czerwieniona. I on fajnie, w fajny sposób jakby nas trochę wyrzuci, tam gdzie mamy zaczerwienienia. I też zapewni trochę więcej krycia. No i to jest to. To jest to, jak wyglądają te korektory. Jak widzicie, nie są bardzo błyszczące, ale nie są też całkiem matowe i krycie jest naprawdę dosyć porządne, powiedziałabym, chociaż nie jest absolutne. Nałożę sobie trochę tutaj na mój tatuaż i pokażę Wam. Tak wygląda... Aha, jak ja to mam teraz pokazać? <laughs> To jest mój tatuaż i to jest ten żółty korektor bez blendowania. I można go sobie wyblendować bardziej niż mniej, ale tak zakrywa tatuaż w ten sposób. I ten beżowy, oczywiście w zależności ile tego, tego, ile go użyjecie. Ale taka normalna warstwa też dosyć dobrze zakryłby tatuaż Wam. Oczywiście można to też wyblendować dosyć ładnie. Także no ciekawe, bardzo fajne produkty, bardzo niedrogie i na mnie jak najbardziej działają. Nie mam o nich nic więcej do powiedzenia. W sumie, w sumie nie wzięłam sobie pudru, więc muszę po niego wstać. One second. Dobra, mam tutaj R C M A No Color Powder w takim małym pojemniczku przysypane, tylko na koniuszek i tylko w moje kąciki będę nakładać, żeby mi się zbytnio nie zważył mój make-up pod oczami. E, póki mam widoczno, widoczne czoło, to zajmę się też jeszcze brwiami. E, ostatnio gdzieś mówiłam, że trochę mam rozjaśnione brwi, bo sobie trochę rozjaśniłam. E, I używam ostatnio Benefit Gimme Brow, to jest ta maskara z małymi włóknami e, w kolorze zero jeden. Teraz tutaj tego nie będzie widać. Ona ma takie małe jakby włókna w sobie, e, przez to nasze brwi, kiedy nią się malujemy, wyglądają na trochę pogrubione i zagęszczone. A dzięki temu, że ta szczoteczka jest taka dosyć mała i precyzyjna, to sobie całego czoła nie wybrudzimy tym produktem, co jest całkiem miłe. No i taki fajny, naturalny efekt brwi, taki jaki ja lubię. Zresztą i tak mam grzywkę, która wszystko zaraz zakryje, ale udajmy, że to ma jakieś znaczenie. Ostatnio, ostatnio przed chwilą oglądałam właśnie sobie na YouTubie E, tą Gigi Gorgeous. Strasznie ją lubię. Nie wiem czemu, bo jest jakby taką trochę antytezą i zaprzeczeniem mnie i mojej stylistyki i tego, jak wyglądam i w ogóle, i w ogóle. Ale ja z wielką przyjemnością po prostu oglądam jej filmy, zwłaszcza jak jakieś ulubieńców wrzuca, to strasznie ją lubię. I wrzuciła ulubieńców chyba grudnia, czy to był listopad? Listopad chyba. Nie wiem w sumie, czego to byli ulubieńcy, bo dzisiaj wrzuciła, a jest prawie koniec grudnia. E, I w ulubieńcach miała nową szminkę e, tego Jeffree'a Stara, e, tą taką liquid lipstick, ale totalnie taką metaliczną, taką mega różową, metaliczną. On się nazywa chyba nie Dollhouse, ale jakaś house, jakiś party house, nie wiem, coś tam. I zakochałam się po prostu w tym kolorze. Ja mam chyba z dziesięć szminek od Jeffree'a Stara e, i bardzo je lubię, ale nie mam żadnych metalicznych, bo on dopiero teraz metaliczny mi wyskoczył. I powiem Wam, że chyba sobie zakupię Dollhouse, nie Party House, a zaraz muszę sprawdzić, no nieważne. Ale po prostu kolor to jest taka ostra, ostra fuksja, taka metaliczna, jakbyście miały folię na ustach. Kurde, totalnie znowu nie w moim stylu, ale no zakochałam się w tym kolorze, nie mogę przestać o nim myśleć, chyba sobie go zaraz zamówię dosłownie. Dobra, lecimy dalej. Dwie takie tanie perełki, o których też ostatnio mówiłam, to jest ta firma Natural Collection, dostępna w Bootsie, to jest jakby ich marka. Każdy z tych cieni kosztuje dwa funty, ale często są, są też na różnych promocjach. Ten kolor u dołu to jest Milk Chocolate, o którym mówiłam wielokrotnie, i Willow, mój wczorajszy w sumie nabytek. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Willow to jest taka delikatna, zimnawa satynka, a ten Milk Chocolate to jest taki dosyć jasny, średni brązik, jasny brązik, beżowy brązik, którego dosyć często e, używałam. Także najpierw sobie wezmę ten brązik Milk Chocolate. Delikatnie puchatym pędzlem z Inglota nałożę. Lubię wielkość tego pędzla po prostu. Jak chcę taką szybką aplikację na całą powiekę, to jest niezastąpiony i jest mięciutki mimo swojego wieku. Trochę już ma. Także tu się skupiam oczywiście w zewnętrznym kąciku. W momencie mojego załamania, tam gdzie mi się powieka trochę opada, tam się skupiam. Ale to jest takie bardzo delikatne konturowanie oka, powiedziałabym, bo dzisiaj główną rolę grają nasze usta, zdecydowanie. Przynajmniej będą. Teraz biorę sobie ten odcień Willow na pędzelku Wayne'a Gossa numer dziewiętnaście. Jak wszyscy wiemy, to są moje ukochane pędzle. Za nic na świecie bym ich nie oddała i po prostu nie wyobrażam sobie bez nich życia. O, pierwszy raz używam tego cienia Willow, ale jest taki dosyć przyjemny, taka naprawdę delikatna, subtelna, dzienna satynka. To nie jest efekt foliowy, to nie jest efekt bardzo intensywny, ale taki idealny po prostu dzienniak. Właśnie jak lubicie taki dosyć delikatny makijaż, Albo jeżeli chcecie skupić całą uwagę na innej części waszego make-upu. Fajny kolor, dosyć chłodny. Też ostatnio właśnie mówiłam, że wracam coraz bardziej do chłodnawych takich kolorów mauwowych, powiedziałabym. Bo już mnie trochę te pomarańczy, pomarańcze znudziły albo się przyjadą. Zresztą cały miniony rok był pod kolorem, pod, wiecie, u mnie pod sztandarem o kolorów takich bardzo ciepłych, bardzo pomarańczowych. O, o, każdy potrzebuje trochę zmiany w życiu. Za czasem, zawsze, często, jeżeli jest się mną. No i jak często to bywa, cienie błyszczące, ten cień błyszczący lepiej nakłada się palcem, bo da więcej błysku Wam. A jeżeli wymyślicie sobie na przykład z Inglotem Duralinem, albo nałożycie na mokro, to w ogóle błysk byłby jeszcze bardziej, bardziej intensywny. No, dosyć ładnie to wygląda. Wezmę sobie trochę jeszcze tego Milk Chocolate i wyblenduję nim tu załamanie, żeby takie ładne przejście powstało. Krecha Clio Kill Black, czyli mój kochany liner, one and only. Drugie opakowanie na przestrzeni roku, pierwsze mi wytrzymało rok, także wiecie. Ja we wcześniejszym Get Ready With Me już pokazywałam, w jaki sposób ja robię tę moją e, wielgachną kreskę. I właściwie niczym to się teraz nie różni, oprócz tego, że teraz ona jest jeszcze grubsza, bo ja tak jak widać prawie nie mam górnych jeszcze rzęs, bo niedawno zdjęłam swoje przedłużane, które miałam od maja, nosiłam non stop bez przerw. E, także właściwie, no wiadomo, że kurczę rzęsy ucierpią na tym, jak jeżeli przez pół roku macie do nich cały czas coś przyczepionego. E, nie mam mniej, mniej jakby rzęs, cały czas one są, tylko one są po prostu krótsze, bardziej takie liche niż były, zwłaszcza że przed używaniem, e, przepraszam, przed założeniem rzęs ja miałam na nich cały czas, używałam odżywki Revitalash, więc one były takie mega, mega pobudzone i takie mega, mega długie. A teraz są krótsze niż moje dolne rzęsy. No także dla mnie to jest mały szok, ale odrastają sobie powoli, to jest normalny proces, nie ma co dramatyzować. No i pamiętajcie właśnie, jeżeli nosicie przedłużane rzęsy, to zawsze zdjęcie ich będzie dla Was absolutnym szokiem. Dobra, mamy kreski. Eee, nie są idealne, ale moje kreski, kreski nigdy nie są idealne. Eee, ten filmik pewnie obejrzy dziesięć tysięcy osób i mi tutaj powie, w którym miejscu są nieidealne, ale jeżeli nie nagrywacie właśnie filmiku, to nie przejmujcie się kreskami, bo nikt oprócz Was się nimi absolutnie nie przejmuje. Eee, teraz biorę teraz mały pędzel precyzyjny i ten sam cień Willow sobie tutaj troszeczkę bardziej e, napakuję w moich kącikach wewnętrznych dla odrobiny rozświetlenia większego, bo tutaj naprawdę nim nie dojechałam za bardzo.
I jest ok, jest ładnie. E, teraz sobie górne rzęsy podkręcę zalotką. Ja używam akurat Shiseido. E, ponoć jest bardzo podobna, jeżeli nie identyczna jak Shu Uemura, jeżeli chodzi o kształt. E, a Shiseido ma to do siebie, że ma wymienne te gumeczki, więc jeżeli dużo używacie zalotki, to być może Shiseido będzie dla Was lepsze właśnie przez to. Ok. I maskary, której ostatnio, maskara, której ostatnio używam, to jest Bourjois ta Volume Reveal, ta taka z tym lustereczkiem tutaj, którym się nawet dosyć wygodnie maluje rzęsy. E, niestety szczoteczka silikonowa i kująca, ale dosyć fajnie pogrubia on rzęsy, nie ukrywam. Te moje bidne trzy na krzyż. Jeżeli chodzi o dolną część oka, to na linię wodną kredka Rimmel Exaggerate w kolorze dwieście trzynaście in the Nude, żeby trochę rozjaśnić nasze spojrzenie. I umaluję sobie moje dolne rzęsy na sam koniec, bo będę używała takiej mgiełki do utrwalenia makijażu, a zauważyłam, że jeżeli mi się dostanie dosyć dużo na rzęsy, te dolne, to one się lubią odbić. Także po prostu malujemy je pod koniec, pod sam koniec. I teraz tak, ja mam dosyć e, obfite dolne rzęsy, one są dosyć długie i wydaje mi się, że w miarę często, dosyć często, jeżeli używam właśnie pogrubiającego fajnego tuszu, to tak naprawdę nie muszę już kombinować z tą dolną powieką, nie muszę na niej sobie dodawać jakiegoś cienia, niczego takiego, jeżeli ten makijaż jest bardzo delikatny. I dzisiaj właśnie nie będę na niej chyba nic sobie dodawać, tylko po prostu potem wytuszuję te rzęsy, więc ten makijaż jakby zyska odrobiny dramatyzmu, że tak powiem. Teraz trochę bronzera będę używała, Last, to Jezu, sorry, Chanel Le Beige numer trzydzieści, ja go już lubię używać właśnie jako bronzera, on mi się tutaj trochę w środku wykrusza, co mnie bardzo wkurza. I Wayne Goss numer dziesięć. I ja nim będę robiła taką jakby chmurę, że tak powiem, brązu. Delikatnie po prostu naszą cerę będę, moją cerę właściwie będę ocieplać. I jako różu użyję sobie też właśnie nowości z tej samej firmy, której cienie miałam, Natural Collection, i to jest yy, odcień Peach Melba się nazywa ten róż, taki bardzo naturalny, brzoskwiniowy. Jeszcze go w ogóle nigdy nie używałam, uży, użyję sobie pędzla, pędzla Hakuro H pięćdziesiąt cztery, w taki sposób go nabiorę, a czyli nabiorę ten róż i odrobinę sobie jakby wstempluję go. No, bardzo fajny, taki bardzo, bardzo naturalny, naturalny kolor.
Bardzo ładny. Matowy, nie zapigmentowany za bardzo, ani też za mało. No taki naprawdę spoko. Idealny dzienniak, powiedziałabym. Bezproblemowy zupełnie i naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor. Fajny, podoba mi się. Bardzo subtelny, powiedziałabym. E, I tak jak mówiłam, ostatni krok to będzie mgiełka utrwalająca, bo nie mam dzisiaj jakoś tak ochoty na pud-, ochoty na puder. E, rzuciła mnie. <laughs> Jakoś tak, tak jak mówię, nie mam ochoty na puder, więc będzie mgiełka. Ja używam Maybelline, bo akurat taką mam i bardzo mi się sprawdza. Damy temu sobie wsiąknąć, zaschnąć na twarzy. E, no i w międzyczasie mogę swoje rzęsy właśnie dolną malować. Jeszcze raz tą, e, maskarą Bourjois Volume Reveal. Czy coś, cokolwiek. To było kiepskie, to nawet nie było śmieszne. To, co sobie lubię robić, e, właśnie w trakcie makijażu, to jest nałożenie sobie błyszczyka, który, e, nawilża i trochę powiększa usta, w sensie, że się robią takie plumpy. To musi być taki błyszczyk z tych serii szczypiących. Zostawić sobie go na chwilę, potem sobie jakby go ściągnąć, potem dać szminkę i zauważyłam, że ona po prostu lepiej wygląda, te usta też są takie trochę powiększone. E, ja używam Extreme, em, z firma Soap and Glory, błyszczyk, który się nazywa Extreme Plump Sexy Mother Pucker X L. On jest po prostu prze-, on jest przeźroczysty, szczypie, powiększa usta i jest przesmaczny i waniliowy, więc sobie go na chwilę oczywiście zostawię i zaraz sobie jeszcze nałożymy szminacza i zobaczymy, co i jak wtedy z tą naszą twarzą, moją dziwną, cokolwiek. Jasna szminka jest naprawdę przepiękna. E, właśnie, jeszcze nie skończyłam o tej szmince z, e, z Jeffree'a Stara. E, te szminki są dostępne na jego stronie, są na Beautylish i brytyjska strona Beauty Bay, ale właśnie ostatnio miałam strasznie niemiłe przeżycie z tym Beauty Bay, bo zamówiłam paletę Zoewy Cocoa Blend, a dostałam Rose Gold. Spoko i utrzymują, że tak było zamówione, nieważne. W każdym razie, no dobra, już mi się nie chce tego tłumaczyć, bo już się żaliłam na snapie, e, ale dostałam Rose Gold, też jest ładna, ale to nie jest tamta, która chciałam, więc wiecie, nie o to chodzi. E, też jak chcecie, to przy-, przygotuję jakiś tutorial, może jakieś coś, recenzję, dajcie znać co i jak, bo jest dosyć ładna. Rose Golden, sorry, nie Rose Gold. Myślę, że już mogę zdjąć mój błyszczyk, bo już nie pieczę. <laughs> Także usta będą trochę większe niż bez niego. Ale jest bardzo smaczny, muszę mu przyznać. E, I jedziemy. To jest ta nowa seria tych szminek Urban Decay. E, bardzo fajne opakowanie. Kosztują piętnaście funtów, ale często są na przykład minus dziesięć procent w Debenhams, przynajmniej w U K, także za trzynaście pięćdziesiąt można je wyrwać. I ten kolor, mm, poezja, absolutna poezja. On ma w sobie takie jakby mikro drobinki, ale one są prawie że totalnie niewidoczne, także ciężko jest je wychwycić, ale przepięknie rozjaśnia twarz, powiedziałabym.
Przepiękny kolor. E, ta szminka ma to do siebie, że jest taka bardzo kremowa. Ona niby jest matowa, ale widzicie, ten mat nie jest taki pełny. On ma w sobie jakby odrobinę, nie wiem, błysku. Nie wiem, jest niesamowity dla mnie ten kolor. E, jest taka bardzo właśnie kremowa, długo się trzyma i na moich ustach jakby daje uczucie nawilżenia. Przynajmniej mnie się wydaje, że ona trochę nawilża usta. Także, e, no, zakochana jestem w tym kolorze. Znowu nie skończyłam historii z tą szminką. No i ten Beautylish, który wysłał mi... Beautylish czy Beauty Bay? Już nieważne. Który wysłał mi po prostu złą paletkę i teraz się boję zamówić tamte szminki, żeby mi czegoś znowu złego nie wysłali. E, no, także... Ale chyba kupię, bo jest przepiękna, jest po prostu ostro fuksjowa i taka metaliczna. E, dobra, koniec tego gadania na dzisiaj. Biorę się do nagrywania innych filmików. Ja ze swojej strony oczywiście bardzo dziękuję na, za oglądanie. Lecę z moimi ustami nagrywać. Chyba tutoriale, czy nie tutoriale, lumphole, lumphole, bo dawno nie było lumphole. Lumphole, tak moje kreski są po prostu idiotycznie grube, ale tak trzeba, póki nie odrosną rzęsy, po prostu tak trzeba. Dobra, raz jeszcze dziękuję za oglądanie, nie umiem skończyć tego filmu, jeszcze chcę coś powiedzieć, ale nie wiem co. Raz jeszcze dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. I czy nie mam szminki na zębach? Nie mam. I do zobaczenia znowu, dzięki, pa pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!